Przyczepa Pronar T sześćset pięćdziesiąt cztery na dwa to jednoosiowa przyczepa z trójstronnym systemem wywrotu. Przeznaczona do transportu wszelkich materiałów znajduje szerokie zastosowanie w sektorze komunalnym, przede wszystkim przy wywozie zanieczyszczeń powstałych w wyniku sprzątania parków, pasów zieleni czy ścieżek rowerowych. Skrzynia ładunkowa ma uniwersalny system otwierania ścian oraz centralne ryglowanie ścian. W skrzyni zastosowano odkuwane zawiasy i zamki, które uniemożliwiają nieoczekiwane otwarcie ścian skrzyni oraz zapewniają szczelność przyczepy. Przyczepa ta w standardzie ma centralne ryglowanie ścian, mechanizm trójstronnego wywrotu, prostą podporę dyszla ze składanym kółkiem stalowym, szyber zsypowy do ziarna i instalację hamulcową dwuprzewodową. Uniwersalna konstrukcja ramy daje możliwość przełączenia dyszla na dolny lub górny zaczep ciągnika i zastosowanie dowolnego zaczepu transportowego.
You deserve to be loved. Struggling 'cause I'm all you have. You should know that's all in your head. 'Cause it's been weeks and you're not okay. You're putting off what's coming. It's alright to be scared of being lonely. Don't you know that you deserve to be loved, to be the one they're always thinking of? And I'm sorry I couldn't be there for you.